Cześć kochani! Witam Was bardzo serdecznie na moim kanale i zapraszam do wysłuchania kolejnego odcinka. Pamiętajcie o zasubskrybowaniu kanału, jeśli jeszcze tego nie zrobiliście, a jeśli odcinek Was zainteresuje, zostawcie również łapkę w górę oraz komentarz. Zapraszam. Rzeszów to stolica województwa podkarpackiego. W tysiąc trzysta pięćdziesiątym czwartym roku prawa miejskie nadał Rzeszowowi król Kazimierz Wielki. Na przełomie szesnastego i siedemnastego wieku rozpoczęto tu budowę zamku. Pół roku po zakończeniu Bitwy Wiedeńskiej do Rzeszowa udał się król Jan trzeci Sobieski, by podziękować mieszkańcom za udział w odsieczy. Szczególnie dynamiczny rozwój miasto zaliczyło w okresie dwudziestolecia międzywojennego. W sierpniu tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego roku powołano pierwsze niezależne samorządowe związki zawodowe Solidarność, a od dwa tysiące piątego roku w Rzeszowie funkcjonuje międzynarodowe lotnisko, z którego odbywają się loty do Londynu, Nowego Jorku, Tel Awiwu czy do Monachium. Rzeszów plasuje się bardzo wysoko w rankingach miast przyjaznych dla biznesu, a metropolia rzeszowska zajęła w dwa tysiące piętnastym roku pierwsze miejsce w rankingu metropolii. W mieście znajdują się aż trzy specjalne strefy ekonomiczne, co wpływa na rozwój miasta. Jeśli zaś chodzi o warunki naturalne, to na północ od miasta znajduje się rezerwat przyrody Lisia Góra. Ponadto Rzeszów leży na pograniczu Pogórza Środkowo-Beskidzkiego oraz Kotliny Sandomierskiej nad rzeką Wisłok. Południowa część miasta położona jest na Pogórzu Dynowskim, środkowa część na Podgórzu Rzeszowskim, a na północ od miasta znajduje się Pradolina Podkarpacka.
To właśnie w Rzeszowie mieszkała pani Kazimiera. Urodziła się siódmego sierpnia tysiąc dziewięćset dwudziestego dziewiątego roku. Jej rodzina pochodziła z Kresów Wschodnich. Po wojnie trafili w okolice Rzeszowa. Pani Kazimiera ukończyła liceum w Przeworsku, a po maturze zamieszkała w Rzeszowie, w którym spędziła całe późniejsze życie. Kilka lat po wojnie podjęła pracę w jednym z rzeszowskich banków. W swojej pracy była bardzo skrupulatna i zaangażowana. Pani Kazimiera miała o rok starszego brata Tadeusza. Mężczyzna ożenił się z kobietą, która posiadała dziecko, córkę z poprzedniego związku. Kazimiera natomiast nigdy nie założyła rodziny. Ich ojciec Grzegorz, urodzony w tysiąc osiemset osiemdziesiątym piątym roku, zmarł na Sybirze. Dokładna data jego śmierci nie jest znana. Natomiast matka Leontyna, urodzona w tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym ósmym roku, zmarła na kilka miesięcy przed dziewięćdziesiątymi piątymi urodzinami w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym trzecim roku. Tadeusz mieszkał w mieszkaniu odziedziczonym po rodzicach, a Kazimiera posiadała własne mieszkanie. W dwa tysiące trzecim roku, kiedy zmarł Tadeusz, mieszkanie po nim odziedziczyła pasierbica Krystyna. Kazimiera była z tego powodu bardzo niezadowolona, ponieważ uważała, że mieszkanie, a przynajmniej pieniądze za część wartości mieszkania, należą się również jej. Właśnie dlatego, że mieszkanie należało do jej rodziców, natomiast Kazimiera uważała, że skoro brat otrzymał mieszkanie po rodzicach, a ona nie otrzymała niczego w spadku, to należy jej się coś więcej niż tylko cztery tysiące złotych, które otrzymała po śmierci brata. Było to powodem konfliktu między Kazimierą a pasierbicą brata. Jeszcze w dwa tysiące dziesiątym roku, siedem lat po śmierci Tadeusza, sprawa nadal nie była wyjaśniona. Żona Tadeusza już wówczas nie żyła, a jej córka mieszkała wraz ze swoją rodziną, mężem i dziećmi w odziedziczonym lokalu. Jeden z synów Krystyny miał już około osiemnastu lat. Pani Kazimiera, choć była bardzo sprawna jak na swoje osiemdziesiąt jeden lat, nie ze wszystkimi obowiązkami była sobie w stanie poradzić sama.
W związku z tym do jej mieszkania często zaglądał młody mężczyzna mieszkający w tym samym wieżowcu co ona, ale w innej klatce. Pomagał jej zwykle w trudniejszych pracach porządkowych, naprawiał drobne usterki. Poza tym syn kuzynki Kazimiery regularnie ją odwiedzał. Mężczyzna również pomagał cioci, jeśli tylko czegoś potrzebowała. Pani Kazimiera była osobą zaangażowaną w społeczność kościoła, należała do duszpasterstwa bankowców i często również jeździła na pielgrzymki. W czerwcu dwa tysiące jedenastego roku w liceum, do którego uczęszczała przed laty, miał mieć miejsce zjazd absolwentów. Pani Kazimiera bardzo chciała w nim uczestniczyć i jako jedna z pierwszych osób zapisała się na zjazd i wpłaciła składkę za siebie oraz za osobę towarzyszącą. Nikt jednak nie wiedział, kto miał towarzyszyć pani Kazimierze. Nim jednak doszło do spotkania w liceum, stała się prawdziwa tragedia. Blok przy ulicy Pułaskiego w Rzeszowie to naprawdę imponujący budynek. Niektórzy nazywają go potocznie mrówkowcem, bo mieszka w nim około ośmiuset osób. Sam budynek mógłby pomieścić wszystkich mieszkańców niejednej średniej wielkości wsi. Właśnie w tym budynku, w mieszkaniu na czwartym piętrze mieszkała pani Kazimiera. Na początku maja dwa tysiące jedenastego roku kobieta udała się do placówki bankowej. Zawsze wpłacała emeryturę do banku, zostawiała sobie skromną kwotę na podstawowe wydatki. Lubiła wizyty w banku, ponieważ pracowała tam przez wiele lat i miała z tym miejscem miłe skojarzenia. jedenastego lub dwunastego maja jeden z sąsiadów widział ją przy skrzynce na listy na parterze bloku. Przez następnych kilka dni nikt nie widział pani Kazimiery, choć zazwyczaj raz na kilka dni odkurzała dywanik przed drzwiami mieszkania. Teraz jednak przerwa między jednym odkurzaniem a drugim trochę się przedłużała. piętnastego maja dwa tysiące jedenastego roku około godziny osiemnastej koleżanka pani Kazimiery przyszła do niej zgodnie z tym, jak się wcześniej umówiły.
Zadzwoniła domofonem, ale pani Kazimiera nie podniosła słuchawki. A zawsze pytała, kto dzwoni. Była niezwykle ostrożna. Kiedy ktoś pukał do jej drzwi, sprawdzała przez wizjer, kto stoi za drzwiami, zadawała pytania identyfikujące daną osobę, a kiedy już otwierała drzwi, to zawsze robiła to z zapiętym łańcuchem. Uchylała drzwi na kilka centymetrów i dopiero po upewnieniu się, że jest to ktoś, kogo dobrze znała, dopiero wówczas zdejmowała łańcuch i wpuszczała tę osobę do mieszkania. Mieszkania, które zawsze było posprzątane i czyste. Jednak tego majowego wieczora, mimo kilku prób dostania się na klatkę schodową, koleżanka pani Kazimiery nie doczekała się odpowiedzi. Próbowała więc zadzwonić na dwa numery telefonów należących do koleżanki. Zarówno na telefon stacjonarny, jak i na komórkę. Pani Kazimierze zdarzyło się wychodzić z domu i przypuszczalnie mogła po prostu zapomnieć o umówionym spotkaniu. A telefon komórkowy być może zostawiła w mieszkaniu. Koleżanka stwierdziła jednak, że lepiej będzie upewnić się, czy z panią Kazimierą wszystko jest w porządku. Wówczas koleżanka zadzwoniła domofonem do sąsiadki pani Kazimiery i poprosiła o wpuszczenie jej na klatkę schodową. Wytłumaczyła, że umówiła się z koleżanką, ale ta nie otwiera. Sąsiadka wpuściła kobietę na klatkę schodową, a następnie wyszła na korytarz, by upewnić się, że osoba ta mówiła prawdę. Mimo pukania i dzwonienia do drzwi pani Kazimiery, nikt nie otwierał. Kobiety postanowiły więc wezwać policję. Wkrótce przed blokiem pojawił się policyjny patrol. Zaniepokojeni funkcjonariusze uznali, że prawdopodobnie będzie trzeba wejść do mieszkania przez balkon. Jeden z nich pobiegł do komendy miejskiej Straży Pożarnej, która znajdowała się w odległości czterystu metrów od bloku, zaś drugi udał się pod drzwi mieszkania. Okazało się, że wcale nie były zamknięte. Gdy tylko nacisnął klamkę, bez najmniejszego problemu wszedł do środka. Wewnątrz panował bałagan. Światło w łazience było włączone, w umywalce znajdował się grzebień. W jednym z pokoi znaleziono przykryte kocem ciało pani Kazimiery.
Nie było żadnych wątpliwości, że kobieta została zamordowana. Na jej głowie widoczne były rany, na których znajdowała się zaschnięta już krew, a na szyi kobiety zadzierzgnięty był kabel elektryczny. Policjanci z patrolu uznali, że ich zadanie w tym miejscu już się skończyło. Potrzebny jest lekarz, który potwierdzi zgon, technik kryminalistyki, który zabezpieczy wszelkie ślady i przedmioty, które będą służyły do identyfikacji sprawcy, policjanci z Wydziału Kryminalnego, jak również z dochodzeniowego, a także prokurator, który będzie musiał wszcząć śledztwo w sprawie zabójstwa. I tak też się dzieje. Śledztwo w tej sprawie wszczyna prokuratura okręgowa w Rzeszowie. Oględziny na miejscu zdarzenia trwają całą noc. Policjanci odwiedzili wszystkie mieszkania w bloku, prowadząc rozpytania wśród mieszkańców. Nie wniosły one jednak niczego przełomowego do sprawy. Wielu sąsiadów, tych, którzy znali panią Kazimierę najlepiej, podkreślało, że była niezwykle ostrożna i na pewno nie wpuściłaby obcej osoby do mieszkania. Biegły z zakresu mechanoskopii w swojej opinii napisał, że zamek w drzwiach kobiety nie został naruszony. Na pewno nie doszło więc do włamania. Drzwi otwarto oryginalnym kluczem, zatem albo sprawca posiadał klucze do mieszkania kobiety, albo kobieta sama wpuściła go do środka, co musiałoby oznaczać, że bardzo dobrze go znała. Ustalono, że Kazimiera została zaatakowana w przedpokoju, w pobliżu drzwi wejściowych. Uderzona w głowę, osunęła się na podłogę, opierając się głową o ścianę, o czym świadczyły ślady krwi. Następnie ofiara oraz oprawca przenieśli się do pokoju, gdzie kobieta została uduszona kablem pochodzącym z jej mieszkania. Patolog stwierdził, że właśnie uduszenie przez zadzierzgnięcie było bezpośrednią przyczyną śmierci. Światło, które było włączone w łazience oraz grzebień znajdujący się w umywalce, może świadczyć o tym, że być może była w trakcie porannej toalety, kiedy ktoś ją odwiedził. Biegły patolog określił, że do śmierci kobiety doszło około godziny piątej trzydzieści rano, na około dwa trzy dni przed ujawnieniem ciała.
Skoro więc sąsiad widział panią Kazimierę jedenastego lub dwunastego maja, to prawdopodobne jest, że do zabójstwa mogło dojść dwunastego maja o godzinie piątej trzydzieści, a sąsiad widział kobietę jedenastego. Początkowo prokuratura i policja nie ujawniały żadnych szczegółów zabójstwa, a plotki na temat przebiegu zdarzenia zaczęły żyć w internecie oraz w rzeszowskiej społeczności własnym życiem. Pojawiły się plotki, że ciało kobiety zostało poćwiartowane. Te doniesienia dementowali później rzecznicy, którzy podkreślali, że kobieta została uderzona kilka razy w głowę narzędziem tępym lub tępokrawędzistym, prawdopodobnie młotkiem, tłuczkiem lub ewentualnie dużą pięścią, a następnie została uduszona. Jednak na jej ciele nie było żadnych innych obrażeń, a już z całą pewnością nie doszło do rozczłonkowania. Policjanci dowiedzieli się, że kobieta planowała wkrótce rozpocząć remont mieszkania. Chciała również nieco przemeblować pokój. Miała ogromną wolę życia i nieustannie coś planowała. Sporym zdziwieniem było to, że w przedpokoju stał odkurzacz, co wydawało się dziwne, biorąc pod uwagę godzinę, o której według patologa doszło do zabójstwa. Trudno przypuszczać, by kobieta postanowiła odkurzać o godzinie piątej rano. Sąsiedzi uważali, że nie zostawiłaby odkurzacza w przedpokoju, gdyby sprzątała poprzedniego wieczora. Policjanci starali się ustalić motyw w tej sprawie. Już na pierwszy rzut oka widać było, że rabunek nie był motywem. Kobieta miała na nadgarstku zegarek sporej wartości, ale sprawca go nie zabrał. Nie skusił się również na biżuterię, która znajdowała się w mieszkaniu, a w torebce pani Kazimiery znajdowało się tysiąc dwieście złotych. Pieniędzy również nie zabrano, podobnie zresztą jak monety kolekcjonerskie. Napad rabunkowy został więc prawdopodobnie upozorowany lub sprawca szukał w mieszkaniu czegoś zupełnie innego. Według psychologów zabójca mógł uderzyć kobietę nienawiścią, a zabójstwo wynikało z tego, że od dłuższego czasu chował urazę do pani Kazimiery. W trakcie przesłuchań najbliższych przyjaciół policjanci dowiedzieli się, że pani Kazimiera planowała zmienić testament i przepisać swoje mieszkanie wnuczce kuzynki.
W mieszkaniu nie znaleziono żadnego testamentu, ani pierwotnego, ani też późniejszego. Nie wiadomo nawet, czy rzeczywiście kobieta taki dokument spisała. Jednak brano pod uwagę, że sprawca mógł wykraść właśnie testament i po to przyszedł. Według stworzonego na potrzeby śledztwa profilu nieznanego sprawcy przestępstwa, zabójcą jest bardzo młody mężczyzna, który z jakiegoś powodu nosił w sobie urazę do kobiety. Zabił, bo jakaś granica została przekroczona. Jest to człowiek impulsywny, który ma skłonność do agresywnych wybuchów. Prawdopodobnie po zabójstwie miewał podobne wybuchy agresji. Być może jednak nie na tyle groźne, by zabić kolejną osobę, choć z pewnością tego nie można całkowicie wykluczyć. W tej sprawie podjęto szereg czynności. W tej sprawie podjęto szereg czynności. Zebrano kilkanaście tomów akt, a dla przypomnienia powiem, że jeden tom to dwieście kart. Stąd możemy mieć pewność, że włożono mnóstwo pracy w to śledztwo, a jednak z jakiegoś powodu nie udało się zebrać wystarczających dowodów, by komukolwiek przedstawić w tej sprawie zarzuty. Sąsiedzi nazywali kobietę panią Kazią i ciepło się o niej wypowiadali. Mówili, że pani Kazia to była taka dobra kobieta. Jeden z mieszkańców, który był jej sąsiadem przez ponad trzydzieści lat, mówił, że była bardzo cichą osobą, która jednak miewała swoje humory i zawsze walczyła o swoje, potrafiła też stawiać granice. Badania śladów zabezpieczonych w mieszkaniu kobiety zostały przeprowadzone w Krakowskim Instytucie Ekspertyz Sądowych imienia Jana Zena. Niestety, mimo przeprowadzenia szeregu czynności, nie udało się wykryć sprawcy tego zabójstwa. Sprawa została umorzona z powodu niewykrycia sprawców. W Komendzie Wojewódzkiej Policji w Rzeszowie, podobnie jak we wszystkich województwach, istnieje zespół do spraw przestępstw niewykrytych, czyli Archiwum X. Policjanci z tego zespołu jakiś czas temu wrócili do sprawy zabójstwa pani Kazimiery, mając nadzieję, że teraz wraz z rozwojem technik kryminalistycznych uda się rozwiązać tę sprawę.
Po latach wróciły do niej media. Między innymi program Paragraf Rzeszowskiego Oddziału Telewizji Polskiej, czy też magazyn kryminalny dziewięć dziewięć siedem, gdzie sprawą zajmował się Szymon Wochal. O sprawie wypowiadał się prokurator z Prokuratury Okręgowej w Rzeszowie, pan Arkadiusz Jarosz. Mężczyzna zapewniał, że wyklucza w tej sprawie motyw rabunkowy, wykluczono również motyw seksualny. Zwraca natomiast uwagę na to, że zabójca musiał być poplamiony krwią swojej ofiary. Być może ktoś widział go uciekającego z bloku, ale z jakiegoś powodu do tej pory nie przekazał żadnych informacji. Po latach w mediach pojawiła się informacja, że na początku maja dwa tysiące jedenastego roku w bloku, w którym mieszkała pani Kazia, były przeprowadzane przeglądy kominiarskie. Prokuratura brała pod uwagę to, że ktoś mógł się podszyć pod kominiarza i dlatego kobieta wpuściła zabójcę do mieszkania. Chociaż nie koresponduje to z bardzo wczesną porą, kiedy według patologa miało dojść do zabójstwa, a przypomnę, że było to około godziny piątej trzydzieści rano. W tej sprawie podejrzewano młodego mężczyznę z Rzeszowa, który w podobnym czasie dopuścił się napadu na inną starszą kobietę, a także na pracownicę Miejskiego Ośrodka Pomocy Społecznej. W trakcie badania wariografem wykazano, że mężczyzna mógł dysponować wiedzą o zdarzeniu, ale jak wiemy, wariograf nie jest urządzeniem na tyle miarodajnym, by mógł być dowodem w sprawie. Po latach wiemy tylko tyle, że piątego maja pani Kazimiera była na zakupach spożywczych. siódmego maja odkurzała dywanik na klatce schodowej, a jedenastego lub dwunastego maja była widziana przy skrzynce na listy. Od tamtej chwili nikt już nie widział pani Kazimiery. piętnastego maja rano nie udała się do kościoła, a nigdy nie opuszczała mszy. Żaden z sąsiadów nie słyszał hałasów w przypuszczalnym terminie zabójstwa, ani też w innych dniach poprzedzających dzień ujawnienia ciała. Sprawa zabójstwa pani Kazimiery do dziś pozostaje nierozwiązana. Policjanci z Archiwum X z Rzeszowa, a także pan prokurator Arkadiusz Jarosz nie poddają się w wyjaśnianiu tej sprawy. Sprawy, która jest szczególnie wstrząsająca, ponieważ dotyczy starszej osoby, która w starciu z młodym mężczyzną, bo na takiego wskazuje sposób dokonania zabójstwa, nie miała najmniejszych szans.
Jeśli ktokolwiek z moich widzów dysponuje wiedzą, która mogłaby pomóc w ustaleniu i ukaraniu sprawcy, może przekazać informację pisząc do mnie na adres mailowy dostępny w opisie, ale przede wszystkim powinien skontaktować się z Archiwum X z Rzeszowa pod numerem telefonu czterdzieści siedem osiemdziesiąt dwa jeden dwa trzy dwadzieścia siedem lub mailowo, adres wyświetla się na ekranie. Można się również skontaktować z prokuraturą okręgową w Rzeszowie pod numerem telefonu siedemnaście pięćset sześć dwanaście siedemdziesiąt osiem. I to już wszystko w tej sprawie. Bardzo Wam dziękuję za wysłuchanie kolejnego odcinka. Na następny zapraszam Was już za kilka dni, a tymczasem trzymajcie się ciepło i uważajcie na siebie. Cześć!